Serdecznie witam o poranku w naszym kolejnym aceranku. A dzisiaj sięgamy do księgi Jeremiasza, do rozdziału 29 i czytamy wers 23. Ponieważ popełniali bezeceństwo w Izraelu, cudzołożąc z żonami swoich bliźnich i głosząc w moim imieniu słowa kłamliwe, czego im nie poleciłem, a ja o tym wiem i jestem tego świadkiem, mówi Pan. Taki krótki werset, niezwykle treściwy i powiem wam, straszny w swojej treści. Straszny. Bóg bowiem powiada, ja wszystko wiem o waszym postępowaniu. Ja wszystko wiem o tym, co myślicie, mówicie i co robicie. Nic się przede mną nie ukryje. Bóg powołuje się na siebie i mówi, ja jestem tego świadkiem. Ja jestem tego świadkiem. Drodzy bracia i siostry, ponieważ do ludzi niewierzących nie ma sensu się zwracać, ponieważ oni i tak żyją w grzechu i tak naprawdę nie przejmują się dopóty, dopóki Bóg nie dotknie ich w swoim miłosierdziu. Nie przejmuje się niczym, co związane jest z osobą Boga, więc zwracam się do ludzi, którzy mówią o sobie, jesteśmy wierzący. A cóż to znaczy, jesteśmy wierzący? Chyba nie chodzi o to, że gdzieś chodzimy, że coś czytamy, że z czegoś się modlimy albo w jakiś określony sposób się modlimy. Chyba nie chodzi o to, czy chodzimy na pielgrzymki, czy na jakieś czuwania, czy na jakieś nabożeństwa, czy chodzi raczej o to, czy my wierzymy w każde słowo, które Bóg wypowiedział. Możemy przed ludźmi świetnie udawać. I naprawdę wielu ludziom udaje się to. Potrafią grać rolę, którą sobie sami wyćwiczyli, nauczyli się jej. I dopóty, dopóki nie przyjdzie jakaś sytuacja kryzysowa, wszystko wygląda pięknie, wszystko wygląda ładnie. Można powiedzieć, że mamy do czynienia z wierzącym człowiekiem. Ale kiedy przychodzi kryzysowa sytuacja, jak na przykład pandemia, tak, będę do tego wracał, to wtedy wychodzi z człowieka to, co w nim tak naprawdę jest. Ale mamy pewien problem, bo dopiero wtedy ludzie dostrzegają pewne rzeczy.
Natomiast Bóg wie o tym zawsze. Skoro Bóg wie, to czy coś robi w tej kwestii? Z Biblii wiemy, szczególnie Nowy Testament wiele o tym mówi, iż Bóg wystawia naszą wiarę na próbę. Jesteśmy doświadczani. Rzecz nie w tym, że Bóg się nad nami pastwi, ale przynajmniej dwa są powody, dla których przechodzimy różnego rodzaju doświadczenia. Pierwszy powód, bardzo istotny w naszym duchowym rozwoju. Otóż nie jesteśmy świadomi, jak zachowamy się w konkretnej sytuacji. Przykładem może być chociażby Abraham, który naprawdę wiele poświęcił dla Boga. Wyszedł ze swojej ziemi rodzinnej, pozostawił swoją prawie całą rodzinę i można powiedzieć, że był to człowiek, który zaufał Bogu. I zapewne postronni tak to też postrzegali. Natomiast sam Abraham do końca nie wiedział, jak zachowa się właśnie w takich kryzysowych sytuacjach. Najpierw nie zdał egzaminu. Kiedy wszedł do ziemi obiecanej, stanął w dąbrowie Mamre, okazało się, że w ziemi obiecanej mu przez Boga panuje głód. No więc poszedł bez konsultacji z Bogiem do Egiptu, no i tam się zaczęły dziwne rzeczy. Kłamał, własną żonę sprzedał, aż w końcu Boże miłosierdzie sprawiło, że wręcz został wyrzucony z tego Egiptu i wrócił dokładnie do dąbrowy Mamre i tam rozpoczęło się jego nowe życie. Ale też Abraham nie wiedział tak naprawdę, na co go stać, kim jest. I przyszła kryzysowa sytuacja. Bóg zażądał od niego czegoś, co było niewyobrażalne. Abraham pragnął mieć syna. I kiedy urodził mu się syn, urodził mu się Izaak, syn obietnicy, no to Abraham był szczęśliwym człowiekiem. Miał wszystko już, czego pragnął w życiu. I oto Bóg mówi, właśnie to twoje szczęście chcę, żebyś złożył na ołtarzu. Chcę, żebyś zabił swojego syna, położył go na ołtarzu i złożył mi go w ofierze. Biblia milczy na temat duchowych zmagań Abrahama, ale przecież nie trudno sobie wyobrazić, co działo się w sercu tego człowieka. Ale podjął decyzję, złożę swojego syna w ofierze. To jeszcze nie była sytuacja, w której trzeba było swoją wiarę wystawić na ostateczną próbę. Pewnie Abraham ciągle liczył na to, że Bóg przerwie tą eskapadę, że Bóg powie nie, zostaw, już wiem, kim jesteś. Nie. Postawiono ołtarz Izaak został związany, położony na wcześniej przygotowanym drewnie i niebo milczało. A więc Abraham podniósł swoją rękę, której trzymał nóż i chciał zabić Izaaka. I to była, można powiedzieć, ta ostateczna chwila kryzysowa. Abraham zdał egzamin. Bóg zatrzymał jego rękę. I Abraham już wiedział, już teraz wiedział, że nie ma rzeczy, której by nie uczynił dla Boga. To bardzo pomaga w życiu. Bardzo. Dlatego, że jeśli jesteśmy świadomi swojej społeczności z Bogiem, potrafimy przezwyciężyć wiele, wiele trudności, niebezpieczeństw. Potrafimy też być zwycięzcami w wielu, wielu sprawach. Ale jest druga przyczyna, dla której Bóg nas prowadzi przez trudności i doświadcza nas. A mianowicie Bóg chce, abyśmy, będąc pod Jego opieką i pod Jego ochroną, zorientowali się, w czym nie domagamy, co jest naszą słabością. Bo jeśli by się do nas dobrał diabeł, to on by nasze słabości wykorzystał przeciwko nam i zabiłby nas. Ale Bogu nie zależy na śmierci, Bogu zależy na życiu. Bogu nie zależy na przekleństwie, ale zależy na błogosławieństwie. On o nas wie wszystko. On o swoich dzieciach wie wszystko. I jeśli jego dzieci udają kogoś, kim nie są, czyli są obłudne, kłamliwe, to Bóg oczywiście może na to, kolokwializując, machnąć ręką i powiedzieć, a niech się dzieje, co chce. Zasłużyli na swój los. Ale on tego nie robi. On chce wydobyć takiego człowieka z jego upadku, z jego słabości, uzmysłowić mu to, co jest jego słabością i uzdrowić to. Usunąć to z jego serca, wyrwać to z jego serca, tak, żeby ten człowiek był przed nim czysty i święty. Dlatego Bóg prowadzi nas przez doświadczenia i dotyka nas. Wiem, że ja ze swoimi doświadczeniami nie mogę być żadnym wzorem do naśladowania, ale mogę wam powiedzieć, że przez kilkadziesiąt lat swojego życia byłem niesamowicie doświadczony. Nie zawsze rozumiałem, dlaczego tak się dzieje. A w zasadzie można powiedzieć, że nigdy nie rozumiałem. Ale dzisiaj mogę powiedzieć, że gdyby nie te wszystkie doświadczenia, gdyby nie ten ból, to cierpienie, gdyby nie usunięte słabości, tudzież grzechy, nie byłbym tym, kim jestem.
I na pewno bym nie przetrwał tego nieustającego szturmu diabła, który w tej chwili odbywa się przeciwko mnie. Mówiąc w tej chwili, nie mam na myśli jakiegoś momentu, tylko mam na myśli ostatnie 2 lata. 2 lata mojego życia. Bóg jest dobrym ojcem. A dobry ojciec to mądry ojciec. A mądry ojciec to jest ten, który chce, aby jego dzieci dojrzewały, wzmacniały się, stawały się samodzielne w tym znaczeniu, że świadome tego, kim są i do czego mają prawo. Boże dziecko ma prawo do wszystkich błogosławieństw Królestwa Niebios, do wszelkiej obfitości tego Królestwa. A jakże niewielu ludzi korzysta z tego, jakże niewielu w ogóle jest świadomych tego faktu, jakże niewielu żyje, jakby ciągle byli na pustyni, nie potrafią cieszyć się pełnią życia, pełnią chwały. Wszystko, co potrafią, to jedynie chodzić nabzdyczeni, drzeć koty ze wszystkimi, awanturować się o wszystko, bez miłości, bez nadziei, bez pocieszenia. Ale pamiętajcie, nawet jeśli tak żyjecie, jesteście Bożymi dziećmi i Bóg nie chce waszej śmierci. Bóg chce waszego życia, pełni życia, pełni chwały, pełni zwycięstwa. Niech dobry Bóg was prowadzi, kochani, i obficie wyposaża we wszystko. Amen.